Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest granica funkcji liczona metodą de l'Hôpitala. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania i ewentualnie tablicę ze wzorami na pochodne. I rozpoczynamy. Mamy na tablicy przedstawioną granicę funkcji. Jest to granica funkcji, gdyż mamy tutaj x, które dąży do nieskończoności, x, a nie n, czyli to może być pierwiastek, ułamek, cokolwiek, byleby było, byleby dążyło mocno do nieskończoności. Jak policzyć to za pomocą reguły de l'Hôpitala? Przede wszystkim, żeby użyć reguły de l'Hôpitala, muszą być spełnione podane warunki, czyli musi zachodzić stosunek symboli, nieskończoność przez nieskończoność lub też zero przez zero. Gdy wychodzi co innego, tego nie wolno zastosować i należy albo wybrać inną metodę, albo przekształcić wyrażenie tak, żeby te symbole się pojawiły. Co dzieje się u nas? No więc badamy tak. Mamy x dążący do nieskończoności, więc jeżeli wrzucę to na przykład do mianownika, no to tu będzie nieskończoność. No bo będzie x dążył do nieskończoności, czyli tu na pewno się pojawi nieskończoność, czyli w mianowniku na pewno mam nieskończoność. A w liczniku, jeżeli mam logarytm naturalny, i to można prześledzić sobie na wykresie logarytmu, jeżeli jego argument dąży do nieskończoności, to logarytm niezbyt szybko, ale też dąży do nieskończoności. Czyli jeżeli ja jeszcze wezmę logarytm tego logarytmu, to on też będzie dążył do nieskończoności. Czyli wychodzi mi, mi symbol taki, jaki chciałam, czyli wychodzi mi nieskończoność przez nieskończoność. A zatem reguła de l'Hôpitala ma tutaj sens, czyli mamy nieskończoność przez nieskończoność. Wpisuję sobie duże H na znak tego, że będę tej reguły teraz używała i wpisuję sobie limes. I co robię? Liczę pochodną, ale nie z całego ułamka, tylko osobno z licznika i osobno z mianownika. Czyli tak, w liczniku mam pochodną złożoną, czyli na początku muszę policzyć pochodną z tego zewnętrznego logarytmu, czyli to będzie jeden przez argument, a jego argumentem jest ten logarytm, czyli to będzie jeden przez logarytm naturalny z x razy e, pochodna z argumentu, czyli z logarytmu, czyli to będzie jeden przez x przez i teraz tak, e, x, pochodna z x to jest jeden, czyli ostatecznie zostaje mi granica przy x dążącym do plus nieskończoności z wyrażenia jeden przez x logarytm naturalny z x. Jeżeli ja teraz tu spróbuję wstawić nieskończoność, to okaże się, że tak, x dąży do nieskończoności razy logarytm też dąży do nieskończoności, czyli okazuje się, że będzie jeden przez nieskończoność. A jeden przez nieskończoność, czyli jeden przez coś, co bardzo mocno się zwiększa, czyli Licznik pozostaje bez zmian, a to rośnie, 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 dąży do zera. Czyli wynikiem naszej granicy jest zero i to jest koniec naszego zadania. Ja zapraszam Was bardzo serdecznie do innych granic, które z-, znajdują się na naszym kanale, granic funkcji, granic ciągów, yy, i także do zadań z reguły de l'Hôpitala. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.